Daisy O S. What? Okej, świetne zdjęcie, ale to jest gra Exe, to jest ta gra, w co miałem grać? To se pograłem w Mario dwa. O, Luigi, te ręce, te nogi, pomoc! Wow. Wow. Dobra, więc... O, Sioka Tamari Damasi. Wyszła sobie taka gra, Crucis Mortem, czy Crucius, Crucis Mortem. A tutaj ikonka taka i ogólnie to ja nie potrafiłem jej przejść, ale nie jestem pewien, czy to jest ta gra. <laughs> Wydaje mi się, że kiedyś widziałem taką grę, gdzie... Znaczy grałem w taką grę, gdzie się był taki strasznie trudny poziom jako Toad. Czy to jest ta gra? Nie wiem. Sprawdźmy, bo wyglądała świetnie, ale jeżeli to jest ta, o której mówię, to nie potrafiłem jej przejść. Tak, tak. To jest demo, gra zawiera głośne dźwięki, błyskające światła. Aha, spoko, bardzo się cieszę. White Void Games. White Void Games. Crucis Mortem. Okej, jeżeli to jest ta gra, o której myślę, to na pewno się tak nie zaczynała. E, więc tak. Play. Lecimy. O, okej. To albo był masywny update, albo totalnie mylę gry. Okej, no taki typowy tutorial, no. Więc możecie mi napisać, grałem, tak jak mówię, grałem w taką grę, która miała właśnie taki dziwny tytuł i grało się jako Toad. Czy to była ta gra? You can pull a radish by pressing the Z key. Okej, no wiem. Umiem grać w grę. Keep holding. Okej, to jest całkowicie sterowanie z Mario Bros dwa. Kozacko. Okej, U S B, U S B, U S B, U S B controllers podłączone. Daisy O S. What? Co? To jest gra... Daisy życzy ci wspaniałego dnia. Co? To jest... Okej, świetne zdjęcie, ale to jest gra Exe? To jest ta gra, w co miałem grać? Adore his naivety. Jeśli o mnie wspomnisz, znikam. Czym jestem? To chyba jest jakiś żart albo zagadka, nie jestem pewien. Cisza. Okej, ma sens. <laughs> Audio file M P trzy.
Okej. Emunes, to jest, zgaduję, emulator N E S-a. Tomb, Dumped ROM, aha, tu jest ROM do N E S-a. Trofea. Okej, są czy są naprawdę trofea do zdobycia czy coś? Liberation Day jest zablokowane. My Stuff. Koncept pierwszy. O, ktoś tutaj sobie chciał grę zrobić. Na to wychodzi. Wow, to jest zdecydowanie horror. Wow, co tu się dzieje? To wygląda trochę jak Isaac z tym interfejsem na górze. Ten pierwszy Isaac. Too muscular. Okej, czyli tu designuję jakiegoś potwora, a tu jakiś kwiatek po prostu, więc czy to jest ta gra, którą ta osoba robi? Millie's Nightmare? Tak! Mogę w nią nawet zagrać! Millie's Nightmare Demo. Poruszaj się strzałkami Z, żeby strzelać i interaktować. Okej, ale banger w tle. Okej, to, to mi już tak zaimponowało. Searching. Okej, ja mam tak szukać, dobra. Ale wiecie co? Ja... O mój Boże, się... Czemu to było tak głośne? Się tak wystraszyłem. <laughs> Dobra, więc ja na razie nie będę grał w Millie's Nightmare. My mieliśmy grać w Mario Exe, więc zgaduję, że przechodzimy do emulatora N E S-a. Okej, Dumped ROM. Dokładnie. Hell yeah, kocham piracić gry od Nintendo. O! Wiesz, bo Millie, Millie, to chyba główna postać to jest Millie, ponieważ ona coś tam rysowała swoje sny i gra się nazywa Millie's Nightmare, więc chyba musisz się nauczyć dumpować romy, bo to nie wygląda dobrze. Nawet nie mogę grać jako Mario, ani Toad, ani Peach. Jedynie został Luigi. Więc to jest na pewno pole do poprawy. Ja cię tego nie nauczę, bo nigdy tego nie <laughs> robiłem. Okej. Luigi. O nie. Ale ja dawno w Mario Bros. dwa nie grałem. Ogólnie to lubiłem tą grę. Jak byłem mały, to bardzo dużo w nią. <laughs> No, ale nie, nie piraćcie gier, nie wolno, nie? Ale jak byłem mały, to ja grałem w Mario Bros. dwa. O! Mili, naprawdę nie umiesz dumpować romów. Nie umiesz. O! Okej. Ale przynajmniej się starałaś, przynajmniej to zrobiłaś sama. Czy wyciągnę tu coś? Tu chyba klucz był, dobrze pamiętam? Nie, nie było. Albo źle pamiętam, albo tu go wymienili. Więc, ojej, oj, oj, oj. O nie. Chwila, są drzwi? Nie, nie wiem. Mogę wyjść stąd? Chyba mogę. To se pograłem w Mario dwa. O! Hejo!
Cześć Mario. Co to jest? Co to jest? Luigi. Te ręce, te nogi, to ciało. Ja. Nienawidzę go, ma Luigi. Nienawidzę, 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 nienawidzę. Proszę, ktokolwiek. Pomoc. Okej, ja się już nie śmieję. Ja już się nie śmieję, przepraszam Mario. Ale się zesra. Okej. Ja naprawdę nie wiem co powiedzieć, bo to jest... My Mario Game było niesamowite, ale to co się tu dzieje i to dopiero demo. Więc na razie, dopóki to jest demo, My Mario Game jest najlepszą grą exe o Mario. Ale jak to wyjdzie, to mi się wydaje, że łatwo pierwsze miejsce od razu. Jakby widzicie, co tu się dzieje? Jeszcze ten pulpit na początku to jest tak dobry pomysł. To tak dobrze wygląda, ten pixel art jest świetny, wszystko jest świetne. Jeszcze to działa identycznie jak Mario dwa. Ja grałem w to dawno, ale jestem pewien, że to jest identyczny feel. Już mi się nie podoba. Nie no, z, z tym, że mi się nie podoba, żartowałem oczywiście. Spokojnie, aż, aż taki chamski nie jestem. Um, dobra. O! Ohoho! Hejka, mogę? Nie mogę. O, hej. O, ten dźwięk, what? Okej, papa. Dobra. Droga wolna. O, o. To zabawne. Kiedy wiesz, że straciłeś coś, co wi- wiesz, jak jest yy, wartościowe. Nawet jeżeli ci to powiedzą, nigdy nie rozumiesz, yy, dopóki tego nie stracisz. Cokolwiek to zabierze, yy, odzyskam, co jest moje. Zaczynając teraz. Wow. Wow. W skrócie nic nie rozumiem, ale buja. Ale co tu się dzieje? To wygląda tak niesamowicie. What?
Ja myślałem, że Luigi się w jakiegoś demona zmienił i go tak otwier-, otworzył te ręce, no nie? Error wystąpił. Kto by się spodziewał? Jestem niesam-, niesamowicie pod wrażeniem. Ja nie, nie chcę się powtarzać, ale... Ale widzicie, co tu się dzieje, no nie? Co zrobił komputer na śniadaniu? Miał byte. To się nie tłumaczy na polski, bo byte to jest jednocześnie zjeść coś, czy tam ugryźć. Ale byte to jest też, wiecie, megabajt, gigabajt i tak dalej. <laughs> Okej, więc trofea. No nie zobaczę tro, trof... Nie zobaczę trofek, ale trofeum? Nie wiem. Na pewno nie trofeum. A więc wróciłeś, he? Dobra, ja idę grać w grę dalej. Muszę grać w grę. Jestem uzależniony od Mario Bros. dwa. O! <laughs> Ojeju! Luigi! Wstawaj! O! Okej, udało się. Ta gra wygląda niesamowicie. Musicie się ze mną zgodzić, że to jest niesamowite, <laughs> jak to wygląda wszystko i działa. Okej. O nie, nie wyrzucaj tego. To mi się przyda, bo to jest śmiercionośna... O, broń! Sio! O nie, mogę na ciebie? Nie mogę na ciebie. Okej, zapamiętać, nie mogę na ciebie. Dobra, więc zrobię tak i wrócę się po... Troszkę mi się pomyliło. Dobra, więc na ciebie nie mogę, więc szybko cię ominę. S, ale z ciebie S. Okej, ale, ale z wami S. O, daj mi tą wisienkę. No, nie rzuć tym, Luigi. Jesteś jakiś dziwny. Dobra, na szczęście jestem dobry w gry komputerowe. O, żyję, dobra. O, jest kolejna wisienka, ale co one mi dają? To mam zebrać wszystkie, żeby postępować czy coś? Okej, tą podniosłem. Okej, fajny tutorial. No, odsuń się ode mnie, zostaw mnie. Niesamowicie, bawię się dobrze grając w grę exe, no nie? To jest nie do pomyślenia. Gra exe i ma grę. To jest taki trochę survival horror, bo ja muszę naprawdę zarządzać moimi surowcami. Resident Mario.
O nie, teraz... A mogę po prostu tak? Okej, tak będzie bezpieczniej. Dobra. O nie, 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 bo nie wiem, czy mogę wejść na drabinę z tym. O nie, nie, nie. Ha? O. Ojej, jaki parkour. Dobra, jestem dobry. Gry komputerowo. Komputerowe? Komputerowo. Dobra. Spadaj. Okej, ja się może wrócę. Jest tutaj jeszcze jakiś... Nie ma jeszcze jakiś. Ojej, oj. O, <laughs> co to było? O, checkpointy. O, kocham tą grę. Kocham tą grę. Jest cudowna, wspaniała. Kocham tą grę. Aha. <laughs> Okej. O, tutaj się respawnuje. Dobra. Um, tutaj są znowu te. Okej, okej, okej. To jest stresujące. O nie, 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 nie. Dobra, żyję. Mogę iść tutaj po prostu, no nie? Nie muszę się wracać na górę. Okej, dobrze, cieszę się. Naprawdę się cieszę, ale mnie zostaw, ja se idę. Ja se idę, papa. Się muzyka wyłączyła po tym, ale te, ta gra świetnie tworzy klimat. Ciekawe, ile to trwa, bo to jest, miało być tylko demo, a już, już trochę trwa, już gram piętnaście minut. To jest, wydaje mi się, że jak na demo to jest bardzo dużo. Okej. Dobra. Jaka cisza. I zgaduję, że tu potworów nie ma, bo Mario je zjadł, no nie? O! Toad! To nie jest czasem ten Toad, którym się grało w poprzednim demo? Bo chyba... Zastanawiam się, czy ja mylę gry? Ej, wyszuk... dajcie mi chwilę. Wyszukam sobie... Wejdę na mój kanał i wyszukam... O Jezu, zmienili tą aplikację i teraz nie wiem, jak to się wyszukuje. Kru... Mor... Mortem? Nie wiem. Nie, nie ma czegoś takiego. A jak piszę Mario Exe, to poznam po miniaturce. Mario Exe dużo nie nagrywałem, więc chyba znajdę. A, nie, to ja pomyliłem gry chyba. To chyba było Lethal Impact, co ja nie potrafiłem przejść. O ile dobrze patrzę. Nie jestem pewien. Dobra. Cześć, Toad. O! Ojej, ja, ja mam... Ojej, o klucz! Daj mi ten klucz, dobra? Dzięki za klucz. Ej, ale to, że ja musiałem... Naprawdę było zbliżenie na to. I trzeba było zabrać ten klucz, to jest okropny detal. Wspaniały detal, ale przerażający. Dobra. Kiedy coś się stanie? O!